What's up, guys? W ogóle mam piękną pogodę. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda taki fajnie wyglądający dom w Stanach Zjednoczonych. Zapraszam do odcinka. Tak bardziej na bogato jest zrobione niż na biednie. No. No i dobra, jak wygląda w ogóle cała sytuacja? Powiem Wam szczerze, bo wiecie, że albo nie wiecie, ja robię real estate media, w ogóle robię media, czyli śluby, eventy, nieruchomości, samochody, zdjęcia samochodów i w ogóle wszystko, co jest związane z mediami, również do stron internetowych, et cetera. No i tutaj mieliśmy taki fajny domek, także chcę Wam go pokazać. Jeden taki mankament na samym początku, no sprawdzałem pogodę, pokazywało słoneczko z deszczem. Zawsze jak pokazuję słoneczko z deszczem, to wiem, że będzie słoneczko i to może będzie deszcz. Tym razem było odwrotnie. <laughs> No, no trudno. W ogóle słoneczka nie było i było dużo deszczu, także udało mi się tylko obstrzelać dom naokoło bardzo szybciutko. Nie ma raczej większego problemu, ale no wiadomo, no ten deszcz gdzieś tam kropił na lens, więc musiałem pewne zdjęcia usunąć, no bo było pełno wody na lensie.
Yeah.
Wchodzimy do środka, właścicielka była hinduską, bardzo sympatyczna, bardzo miła.
Good morning, real estate.
Byłem w szoku, jak fajnie wysprzątali cały ten dom, bo uwierzcie mi, bardzo często tutaj te domy są tak brudne, że mam wrażenie, że oni budują te domy, wprowadzają się i nikt tam potem już nie sprząta. Czy z przodu może sprzątaczki sprzątają to, co jest <laughs> widoczne, ale już gdzieś kornery albo nie wiem, koło okna gdzieś, no kurzu tam jest tyle, że e, no lepiej tam z białą rękawiczką nie podchodzić, bo, bo może cię jeszcze zaatakować coś z tego cornera. No słuchajcie, no, no takie są realia i tutaj było super czysto, super, super ładnie, więc zdecydowałem się to po prostu pokazać. No i jak wygląda taki domek? No po lewej stronie macie taki office, po prawej stronie macie taki e, główny pokój, gdzie macie komineczek, można sobie usiąść z rodzinką, jak jest was więcej. Później mamy mały, znaczy mały stół, no taki średni stół, bo widziałem dużo, dużo większe, chociaż dla nasze warunki są to raczej już duże stoły, ale uwierzcie mi, że byłem w takim domu, że stół wyglądał trzy razy tyle. No, ten jest taki średnio mały, o. Ale na jakąś małą rodzinkę jest wystarczający. Później e, przechodzimy do kuchni. Kuchnia ma też taką małą swoją jadalnię i ma cały ten living room, gdzie również można usiąść, odpoczywać. Jest też wejście na zewnątrz, na pole czy na dwór.
E, mamy oczywiście klozeciki. Na górze, jak wychodzimy sobie po schodkach, mamy ładny żyrandol, mamy master bedroom, bardzo obszerny master bedroom, bardzo mi się to podobało. E, łazieneczka również bardzo obszerna, fajna, e, również się mi podobało. Szkoda, że nie było jakiegoś takiego super view na jakieś tam jakieś jeziorko, tak jak kiedyś robiłem w Lake Geneva. No i tyle. W każdym bądź razie następne pokoiki mamy dla dzieci. Dwa pokoje są e, z łazienką połączone. Później jest jeszcze jeden taki pokój gościnny. Oczywiście każdy z tych pokojów ma te klozety wbudowane w ścianę. Zewnętrzna jeszcze łazienka i mamy również laundry, czyli pralnię na górze. To z tą pralnią na górze to jest za-, dla mnie zawsze takie dziwne, no ale dobra, no, bo u mnie zawsze gdzieś ta pralnia powinna być na dole, a nie na górze. No ale jest na górze. Idziemy sobie teraz do, do basementu. Nie chcę tego nigdy nazywać piwnicą, bo piwnicę, wiecie, jak się w Polsce kojarzy, no jest zawsze tak na inaczej zrobione, tak na elegancko, tam ludzie odpoczywają, bawią się też, mają takie swoje e, no party, party życie, party życie, no meetingowe życie też, do, do po prostu jest taka obszerniejsza sp-, mm, space, przestrzeń na to, żeby się, e, żeby sobie usiąść, obawić się i odpocząć. Także tutaj była fajnie zrobione, mieli swoją winiarnię, oczywiście łazienka musi być, e, barek, e, telewizor, wszystko fajnie przygotowane, duża taka, e, przestrzeń do tego, żeby ewentualnie puścić jakąś muzykę i się pobawić. Dzieci mają swój kącik, no i jeszcze jest miejsce na małą siłownię, żeby dziś się tam popocić trochę i, i rzucić trochę kalorii. Ja muszę, mm, podpracować nad sobą, jestem wa-, właśnie w trakcie, e, gło-, głodówy, ale nie takiej, że nie jem, tylko po prostu zrzucam pewne ilości nadkalorii, które jadłem i zdrowsze jedzenie.
Tak wygląda e, temat takiego, takiej nieruchomości. Mam nadzieję, że Wam się podoba. W ogóle co myślicie e, o tego typu budynkach? Wolicie bardziej takie, powiedzmy, willowate polskie wersje tych domów, czy amerykańskie w jakiś sposób Wam się podobają? Są jakieś inne, dziwniejsze, ciekawsze, nowsze? Nie wiem. Na, napiszcie w komentarzach, to jest takie coś, coś ciekawego. Ja wiem, że w Polsce już te niektóre budownictwa, bo widziałem właśnie te nowoczesne budownictwa, robią się już takie no crazy, ale bardzo mi się podoba. Znaczy nie, ja nie lubię jakichś super wydziwnianych tych budynków, w ogóle lubię real estate, bo właśnie mogę oglądać te budynki, coś ciekawego. Za każdym razem jak wchodzę, mówię, o, o, to jest, to jest, wygląda tak, to wygląda tak, wow. Ja bardzo lubię oglądać ogólnie domy. Każdy dom wygląda troszeczkę inaczej. Tutaj w Stanach Zjednoczonych oczywiście są powtarzalne, jedne i te same, z tymi samymi kuchniami, e, łazienki wyglądają tak samo i w ogóle, i to po prostu jest tak bardzo, bardzo popularne, ale po prostu już to, co ja robię, gdzieś tam jeżdżę, te zlecenia, to już takie lepsiejsze, powiedzmy, domy. Um, wiadomo, że trafiają się, wszystko się trafia, też totalne dziadostwo, koty gdzieś chodzące po ziemi, stare babcie leżące na kanapie i w ogóle różne rzeczy się dzieją. Ale no, jak mówię, no są też takie domy, gdzie naprawdę szczena opada i nawet już nie mówię o tym, że jest strasznie na bogato zrobione, ale jak konstrukcyjnie to jest zrobione dziwnie, że nie wiem, jakieś przejście w powietrzu jest jedno, potem jakieś drugie, kuchnia jest też na piętrze, na przykład wchodzisz sobie do pokoju, mają kuchnię, kino i, i coś tam jeszcze. Także jest to tak e, udziwnione, że przeszło moje oczekiwania, bo bazując na mojej e, takiej wizji z Europy, no tak, czegoś takiego po prostu nie ma. Także epicko, super, bardzo mi się podobają nieruchomości, dlatego lubię to robić, bo za każdym razem widzę coś nowego. No i tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Lajkujcie, komentujcie. Jak macie jakieś pytania, to zadawajcie na dole i widzimy się w następnym, tak, odcineczku. Do usłyszenia. Bye!
Like and subscribe.